Urodziłam Marysię i tak po porodzie sobie le- leżała koło mnie i ja tak na nią patrzy, patrzyłam i tak poczułam taki smutek, że jak ja sobie z tym wszystkim poradzę. Doszło do mnie, że jestem odpowiedzialna nie tylko za siebie, ale te, za taką małą istotę. Taka rozpłakana, zadzwoniłam do niego i mówię, że mnie to przerasta, że ja y, że się z tym źle czuję, że jest mi smutno i płaczę. A on mówi, ale o co ci chodzi? Ale przecież ty nie jesteś z tym wszystkim sama. Masz mnie i ty się, ja się z wami zaopiekuję.
To ja wstaję rano, szósta piętnaście, no i powolutku budzę dzieci. Kasia jeszcze wtedy śpi z najmłodszym.
Popatrzeć sobie. Co oni, nie? No. Ja się też wstałem. Co będziesz jadł? Pomidorka komuś pokroić? No. Dzisiaj kto ma zmywarkę? Parówki, proszę bardzo. A ja zrobiłem ci tutaj kawę, chciałaś. Dobra. Przed wejściem, no. Dobra. Ciebie też? Pa.
Kiedy one wyjadą, to ja, ja szykuję tego kolejnego przedszkolaka do, do przedszkola, więc, więc go budzę, ubieramy się i, i go wiozę tam.
O, wyciągnąłeś już, Jasiu? Brawo. Jak jedziemy? Bierzemy Stasia do przedszkola, czy nie?
Ze względu na to, że mamy agroturystykę swoją, to przyjmujemy klientów. Planuję sobie, co tam trzeba kupić na śniadania. Często jest tak, że sobie zaplanuję, że zrobię to, tam, to, siam, to i mi nic z tego nie wyjdzie, bo się okaże, że, że Staś potrzebuje więcej uwagi. Więc po prostu sobie dużo rzeczy odpuszczam i jak czegoś nie zrobię, no to trudno. Zrobię to kolejnego dnia, albo jak wróci Rafał z pracy yy, i wtedy będzie łatwiej.
Nie wiem, jakby tak zmierzyć linijką, to może by było gdzieś bardzo daleko, ale na Bali chyba byliśmy najdalej. Zawsze do Portugalii wracam. Wiecie, ta Portugalia jest jakaś taka mi najbliższa w ogóle. Nasz zespół organizuje wyjazdy dla ludzi młodych, które mają być wyjazdem życia. Myślimy o tym, żeby, żeby mieć ten czas dla rodziny, żeby mieć też czas na, na pracę, no to sobie tak dopasujemy ten rytm i, i znajdziemy tą pracę, w której jesteśmy, możemy być dobrzy, najlepiej nam najlepiej się czujemy, ale też inni mają z tego pożytek. Firma w ogóle daje dużo możliwości, dużo tego, tej wolności, gdzie to my jesteśmy w stanie zaprojektować swój dzień. A ja wracam w momencie, kiedy też dzieci wracają gdzieś ze szkoły, kiedy się robi największy gwar, najwięcej trzeba być zaangażowanym, one mają najwięcej energii.
Jakoś, jakoś to się kręci. <laughs> Tata przyjechał? Tak. Najstarsza jest Marysia, później jest Gabrysia, Piotruś, Hania, Jasio i Stasio. Mamy trzech chłopaków i trzy dziewczynki.
No, w międzyczasie też się urodziła Dominika. Jest teraz w niebie, więc możemy powiedzieć, że mamy siódemkę dzieci. Natomiast szóstkę wychowujemy.
Początki naszego małżeństwa były bardzo burzliwe. Rafał chciał nadal prowadzić taki studencki tryb życia, wychodzić z kolegami. Ja zostałam mamą, więc zaangażowałam się w macierzyństwo, z dużo spraw zrezygnowałam. Ja po prostu chciałam po prostu odejść od tego człowieka, bo, bo nie widziałam w tym, w tym nic dobrego, tak? Że my się więcej kłócimy niż że te dzieci widzą te kłótnie. No i ja zapisałam się do tego newslettera TatoNet i dostawałam maile: drogi tato, witamy. I tak myślę, kurczę, ale obciach, że to ja odbieram te maile, a nie mój mąż. Przekierowałam te maile do Rafała i on, a co ty mi tutaj wysyłasz? I jak Rafał zaczął wychodzić na te spotkania klubu ojca, to przychodził po nich zmieniony.
Hej, po prostu wiedziałem, że muszę rower wziąć, żeby będzie ten, a oni chcieli iść w ogóle. Obecność innych facetów, którzy mają te same problemy i można ze sobą porozmawiać w taki, na takim luzie, bo inaczej się rozmawia z żoną, inaczej się rozmawia z przyjacielem, inaczej w grupie biznesmenów.
Zaproponowałem, że to jest przygotowanie naszych dzieci do tego, aby umiały rozróżniać dobro i zło, umiały podejmować decyzje i, i życie nie jest proste. Nikt nie, nie obiecuje, że będzie lekko, ale nie są same i taka kolejna myśl to tak muszę organizować swoje życie, żeby mieć czas dla innych.
W ogóle zachęcam, żeby być w jakiejkolwiek wspólnocie. Już abstrahując od tego, czy to wspólnota ojców, TatoNet, czy klub mam, czy, czy wspólnota przy kościele, ale dobrze być, znaleźć sobie jakąś wspólnotę, żeby być z kimś, bo nawet teraz ten okres pandemii pokazał, że jak tak człowiek sam zostaje w domu, to nawet nie wie, do kogo się odezwać i zapytać w ogóle co, jak tam, czy u ciebie jest tak samo jak u mnie. Warto dziś być, cały czas mieć kontakt, żeby nie dać się tak osamotnić w tym wszystkim. Kiedy podróżowałem po świecie i jeszcze w tamtych czasach, kiedy byłem na studiach, to jeździłem i tak podziwiałem, że te rodziny tak wychodzą na ulicę, są razem, gdzieś po restauracjach, gdzieś do Grecji jak pojechałem, to te dzieci wszędzie były w tych, z tymi rodzicami, chodziły na ulicach. No i przede wszystkim na lotniskach widywałem całe rodziny dzieci i tak jakoś wtedy mi tak to ujęło, że, że fajnie byłoby mieć dużą rodzinę, że, żeby z tymi dziećmi faktycznie spędzać dużo czasu. A, bo, bo o marzenia często ludzie pytają i, i wtedy ktoś tam pytał i ja odpowiedziałem, no tak, chciałem mieć piątkę dzieci, nie? Tak spontanicznie. A później Kasi to o tym powiedziałem
I no Kasia chyba nie wierzyła za bardzo w to wszystko. To jest takie fajne, bo dzieci się mega organizują, są skoncentrowane na wyjeździe, więc mobilizacja jest całej rodziny. Dzieci wiedzą, że muszą się spakować same w plecaki, każdy swój plecak dźwiga, więc to, co zapakują, to mają, jak nie, no to sorry, to czegoś zapomną, to, to nie będą miały na wyjeździe. Bo ja wtedy, no wyjazdy, wyjazdy, żeby jeździć gdzieś. No i Kasia mówi, no to mam taki wyjazd dla ciebie, nie? Ja mówię, jaki to wyjazd? No w góry jedziemy, ale taki, tam będzie połączony takie rekolekcje, będzie, będzie trochę wykładów tam, to posłuchasz. A ja mówię, jaki temat? A Kasia mówi, e, seks jakiego nie znacie. Mówię, o dobra, to na takie to mogę jechać, zobaczymy co tam, co tam, co tam, co tam nam powiedzą, nie? Na tym wyjeździe się dowiedzieliśmy, że trzeba o trzy filary właśnie zadbać. To jest właśnie wspólny posiłek, żeby był codziennie, wspólna modlitwa, no i wspólne łoże. Jak się zadba o to, to jest silna już podstawa do tego, żeby radzić sobie z różnymi trudnościami w życiu.
Zaczęliśmy dbać o swoją, swoje relacje, o swoje małżeństwo, no to stworzyliśmy tą taką fajną rodzinę, która myślę, że jest wspaniałą rodziną.
Bardziej rozciągaj tu na boki niż tu na środku. Tu na środku nie, tylko o tutaj. Na siłę? No tak, dobra. Tak, zawiążemy. Z tymi podróżami moimi to jest tak, że one faktycznie można było powiedzieć trochę za dużo w jakimś okresie albo za długo, gdzieś mnie nie było w domu i tak dalej, ale to też zawsze było na, na plus, że we mnie ta tęsknota za, za dziećmi, za rodziną budowała to, że ja chciałem być lepszy. Dzieci to też dzwonią, pytają, kiedy będziesz. Teraz to nawet się w ogóle przygotowują do mojego przyjazdu, więc yy, tylko słyszę szmer, jak wracam, że gdzieś tam cicho siedzą i tadam, potrafią coś przygotować na wejście, jakieś yy, powitanie, wtedy wszystkie oczywiście przytulone, wtulone, e, od góry do dołu jestem oblepiony tymi dziećmi czasami, ale to jest takie piękne.
Tak naprawdę nic nie tracimy innego, tylko po prostu trzeba łapać tą chwilę, która jest w tym momencie ważna i, i zobaczyć wartość tej chwili.
Hania!
Rafał jest wspaniałym tatą, zaangażowanym, świadomym ojcem i kochanym tatą.
Kazała mi to powiedzieć. <laughs> Żartuję.